Dzień dobry, z tej strony profesor Kumajka. Mam nadzieję, że święta minęły wam bez przeszkód w świątynnej... Świątynnej. Mam nadzieję, że święta minęły wam bez przeszkód w świąte... Świątynnej. Co jest z tą świątynną? Ma włosy. Zagraliśmy... No bekaj mi jeszcze więcej, bekaj. Yy, ale czasami trzeba się... Aaaa! Dzień dobry, z tej strony profesor Kumajka. Mam nadzieję, że święta minęły wam w świątecznej, miłej atmosferze, bez żadnych przeszkód. Ostatnio słyszy się o coraz większej liczbie osób, które zachorowało, dlatego pod kocyk, napić się czegoś ciepłego i kurować się. Mały update odnośnie planów na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Powracamy do Was z serią kumajkowych odpowiedzi, w skrócie K O, na kanale YouTube. Dostaliśmy feedback od części z Was, że brakowało Wam tej serii, dlatego wychodzimy z inicjatywą z nowymi odcinkami już niedługo. Co więcej, planujemy też nową serię, poza kumajkowymi odpowiedziami i katalogiem bossów, dlatego jeżeli nie chcecie niczego przegapić, kliknijcie przycisk subskrypcji, a będziecie mieli wszystko na bieżąco na kanale YouTube. Jeśli chodzi o nadchodzący rok na kanale Twitch, to zdecydowanie kończymy dodatkowe kampanie Heroesów cztery, a także zajmijmy się jeszcze Heroesami trzy oraz pięć, bo ja już widzę, jaki jest pozytywny feedback od Was na temat tej serii, ale zrobimy sobie przerwę między tymi częściami na God of War'a na P S trzy. Mamy tam aż pięć części jeszcze do rozegrania, więc będziemy mieli w co grać. Tak naprawdę jeszcze będziemy grali w Gothica dwa z modyfikacją Odyseja w końcu, po kilku miesiącach oczekiwania. A jest to jedna z najdłuższych modyfikacji, więc szykujcie się, że około miesiąc spędzimy tam. No i jeszcze będziemy grać w Gothica jeden z modyfikacją Mroczne Tajemnice i tym pięknym dubbingiem, który wszyscy znają, memiczny, piękny i wspaniały. Oczywiście możecie się też spodziewać kilku koopowych gierek na kanale Twitch, ale to w najbliższej przyszłości powiem wam kto, co, kiedy, jak, z kim i dlaczego. Kochani, nie ukrywam, że jestem bardzo szczęśliwy z tego roku. To był rok pełen wyzwań, sukcesów, wątpliwości i osiągnięć. Ograliśmy wiele wspaniałych tytułów zarówno na konsolę P S cztery, tak jak i na P C, te korzystają też z przeróżnych emulatorów, takich jak Pokémon. Ale były też oczywiście gry mniej lub bardziej uciążliwe, gdzie się po prostu chciało jak najszybciej skończyć albo przerywało w połowie, bo uznało się, że nie ma sensu to ta, tak naprawdę dalej grać. Dlatego co do postanowień noworocznych, na pewno chciałbym ograć takie gry jak Bloodborne, czy Dark Souls trzy, czy Ghost of Tsushima, bardziej tak podejść troszeczkę do kolejnych wyzwań Souls-like'owych, no ale przede wszystkim chciałbym pilnować Rozszerzać, tworzyć, no i stać na pieczę jako ten profesor yy, społeczności, którą w sumie razem stworzyliśmy zarówno na kanale Twitch, jak i na kanale YouTube. Serdecznie bardzo Wam dziękuję za ten rok i mam nadzieję, że słyszymy się w następnym. Dlatego szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa.